Szanowni Państwo, serdecznie witam na terenie powiatu gorlickiego, na gościnnej ziemi bobowskiej.
To jest ten wspaniały puchar, o który toczy się ta zacięta i mam nadzieję dramatyczna w sportowym swoim wymiarze walka.
Dzisiejszy turniej już jest piątym z kolei, piątymi z kolei rozgrywkami Fakro Cup.
No turniej, jak pan starosta powiedział, jest już piąty. Zgromadziły te turnieje dotychczas sześć drużyn z Plus Ligi, wicemistrza Niemiec, mistrza Słowacji, wicemistrza Słowacji, mistrza i wicemistrza Białorusi, mistrza Norwegii z Top Volley, więc te turnieje mają charakter międzynarodowy.
W tym roku mamy turniej składający się z czterech drużyn. Jedna drużyna z Polski, trzy zagraniczne są to Slavia, Slavia Bratysława, wicemistrz Słowacji, Mozyr, zespoła, zespół Polesie, Polesie Mozyr z Białorusi oraz jeszcze Karpaty Krosno, krosno nasz zespół.
Bobowa stała się taką mekką siatkarską, kobiet przede wszystkim. I nie wyobrażamy sobie innego scenariusza jak następny Fakro Cup za rok, także w Bobowej.
Nie ukrywam, że jest to największa impreza siatkarska tutaj na terenie powiatu gorlickiego.
Poziom wydaje mi się, że jest bardzo wysoki, grają naprawdę fajne zespoły, szczególnie te zespoły właśnie zagraniczne, jako czołówka swoich lig. Oprócz tego mamy jeszcze zespół tutaj grający z naszego regionu, to jest Poprad Stary Sącz, który w tym roku awansował do drugiej ligi. No do takich, można powiedzieć, wyróżniających się zawodniczek to należą przede wszystkim te dwie zawodniczki z, z, z Białorusi, to jest Hania Kapko oraz Tatiana Serek, to są reprezentantki, aktualne reprezentantki Białorusi. To jest rozgrywająca i, i atakująca, bardzo fajny też zespół ma z Slavia Bratysława. Tam można wyróżnić Kuciakową oraz z numerem czternastym Szabową.
Chcę podziękować również panu Dariuszowi Grzybowi, który wymyślił te rozgrywki i który cierpliwie rok w rok tutaj przyjeżdża i te rozgrywki prowadzi.
Nas chyba najbardziej cieszy postawa zespołu Poprad Stary Sącz, który w tej chwili jest w okresie przygotowawczym. No, w tym zespole grają aktualnie cztery zawodniczki, które były w szerokiej kadrze mistrz, mistrz, znaczy mistrzyń Europy kadetek. To jest Kinga Pasiut, Małgosia Barszcz, dalej Ola Wańczyk i Karolina Szczygieł, która była w tej, tej drużynie zdobywczy, zdobywczej złotego medalu Mistrzostw Europy W, w Czarnogórze.
Zawody te również są znakomitą promocją dla miasta Bobowa, dla powiatu gorlickiego, które aktywnie się włączają w te rozgrywki, również po części finansując pewne przedsięwzięcia.
Jesteśmy ze współpracy bardzo zadowoleni, zarówno z władzami powiatowymi, jak i miejskimi. Bez ich pomocy na pewno ten turniej nie mógłby się odbyć w takiej formie, nie, nie mogłyby być zaproszone drużyny z zagranicy. No, pomoc jest nie do przecenienia tych dwóch instytucji.
Rozpoczynamy od nagród indywidualnych. A pozwolę sobie, żeby te nagrody wręczył pan Wacław Ligeza, burmistrz Bobowej. W opinii jury i ekspertów najlepszą rozgrywającą została Aleksandra Mikołajewska, A Z S P W S Z Karpaty Mosir Krosno. Nagrodę wręczy organizator. Teraz najlepiej atakująca zawodniczka turnieju Tatiana Sierek z Mozyru. Sesja dla fotoreporterów. Najlepszą blokującą okazała się Monika Ratusowa ze Slavii, ale już nagrodę swoją odebrała. Slavia jest już w podróży powrotnej do domu. Najlepsza libero to Ludmiła Kapitan. Nie muszę dodawać, że również Mozyr Polesie. Czas na nagrodę chyba najbardziej prestiżową Most Valuable Player, czyli M V P, a została nią Wolga Łaziskaja, Mozyr.
A teraz pora na nagrody grupowe. Czwarte miejsce w turnieju, piątym turnieju Fakro Cup zajęła drużyna Popradu Stary Sącz. A teraz miejsce trzecie Karpaty Krosno. Mistrz wręczy nagrodę organizatorowi, a jest nim Rafał Czerkawski. Pora na miejsce drugie. To otrzyma Slavia Praga, Bratysława. Oczywiście Slavia również wyjechała i nagrodę otrzymała. Czas na miejsce pierwsze. Mozyr Polesie. Na razie zdjęcia indywidualne, a teraz panie burmistrzu, panie dyrektorze, prosimy o zdjęcie wspólne grupowe. Bardzo